Dzień dobry, witam na kanale Browar Gdynia. Kolor mojej kawy i pianka świadczą o tym, że dzisiaj warzymy porter bałtycki dwadzieścia, dwadzieścia jeden plato. E, jestem już po śrutowaniu. Nie lubię tak e, jak ja mówię, ale niestety też, też, też tak mówię i mi to przeszkadza. Jestem już po śrutowaniu. E, jest ześrutowane, e, nie wiem ile kilo, ale dużo. Generalnie wiertarka mi się lekko spaliła. E, zaczęła się dymić. Porter bałtycki górną granicą jest dwadzieścia jeden przecinek trzy osiem pięć plato. E, ja ustaliłem dwadzieścia jeden osiem pięć siedem, a więc będziemy wysładzać na, e, dziewiętnaście i pół plato, żeby osiągnąć te dwadzieścia jeden koma coś w warunkach domowych, ok, niech to będzie dwadzieścia dwa, aczkolwiek mam dosyć dokładny balingometr wyskalowany, e, w laboratorium pewnym, więc myślę, że mogę celować dokładnie. Summa summarum. Dzięki. Ważymy dwadzieścia jeden przecinek trzy plato. Trochę zmieniłem skład. Jest tak, cztery kilo wiedeńskiego, półtora kilo monachijskiego typ jeden, strzegom pilzneński jeden trzy kilo, tu jest zmiana. Fawcet Pale Chocolate czterysta gram, barwiący, ale jest to po prostu czekoladowy słód jasny strzegom czterysta pięćdziesiąt trzysta gram. E, pszeniczny barwiący z Optimy, tego słodu podejrzewam, że nie, nie będziecie mieli, więc postarajcie się to czymś zastąpić. To jest tysiąc E B C, ale nie jest to palone. E, czyli, znaczy, to nie jest jęczmień palony taki, taki do stouta. E, to jest coś w rodzaju słodu black, więc tylko że w wersji pszenicznej. tysiąc E B C, e, sto gram. E, przepraszam, pszeniczny barwiący, e, osiemset E B C, to pomyłka. Pszeniczny barwiący to jest ta Optima, osiemset E B C, trzysta gram. Dajcie trochę mniej bleka i tyle. E, tak na szybko. Strzegom czekoladowy ciemny jeszcze, tysiączka, e, sto gram. No, to jest ześrutowane w dwóch workach. Jeden worek jest większy. Ale sobie dmuchnąłem w oko. Są słody jasne, które będą wsypane na pięćdziesiąt dwa stopnie. No i słody czekoladowe oraz barwiące, które zostaną wsypane teoretycznie po próbie jodowej, ale no nie mam, <laughs> nie mam wskaźnika jodowego, więc, czy jodu, więc jestem przekonany, że to się zatrze, więc cóż, wsypię to na koniec, tuż przed, wy, tuż przed, na maszą wsypię, może tak. Udział, e, udział procentowy słodów wiedeński czterdzieści siedem przecinek sześćdziesiąt dwa procent, Monachijski jeden siedemnaście osiemdziesiąt sześć, pilzneński piętnaście czterdzieści osiem, pszeniczny pięć dziewięćdziesiąt pięć, Fawcett Pale Chocolate cztery siedemdziesiąt sześć procent, pszeniczny barwiący trzy pięćdziesiąt siedem, strzegom czekoladowy ciemny jeden dziewiętnaście procent oraz barwiący trzysta pięćdziesiąt czterysta pięćdziesiąt, czyli jasny czekoladowy trzy pięćdziesiąt siedem procent, osiem przecinek cztery kilograma, kilogramów, gramów, kilogramów słodów, słodów. Zapraszam Was na balkon. Niech sąsiedzi dowiedzą się, że piwo w domu można robić, jest to legalne, ładnie pachnie. Ja mam w porze sąsiadów. Zapraszam na balkon. Sypiemy słód. Jest w tej chwili siedemdziesiąt cztery stopnie są, więc zacieramy, przytrzymujemy słód w temperaturze sześćdziesiąt osiem stopni. No i cóż, czas zrobić pierwszy zasyp do porteru bałtyckiego. Co, kocie? No, mówi, że tak. Mam nadzieję, że się zmieści do gara. Rozbijamy grudy. Sporo tego. Już nie wiedziałem, że w takim garku aż tak się podnosi poziom. Generalnie chodzi o to, żeby rozbić jak najwięcej grud, a żeby słody, enzymy zawarte w tych słodach zaczęły dobrze działać.
Jak widzicie, grudy w środku są suche. To tak być nie może. Przyznam się, że nie mogę znaleźć łyżki od Ryszarda metalowej. O. Czy kot potwierdza, że jest pusto? Bo tak. Co prawda nie widzę, czy wy to widzicie, bo tak świeci słońce, że nie jestem pewny, czy to widać. Okej. Wyłączamy gaz. Budyń. Budyń, nie obrażaj się. Jeżeli to oglądasz. Chodzi o psa. Okej. Okay. Chcę najeść się budyniu, czy o co chodzi?
Budyń, chodź natychmiast. Zostaw to, zostaw to. Chodź tutaj. Co tu robisz? Chodź tutaj, powiedziałam. Jago, zostaw to. Już. Już tu, chodź tu. Budyń.
Nie no, jak można psa nazwać budyń?
Jago! Jago, chodź tu natychmiast.
Jeszcze takiego, co się nie słucha. To ten kot się lepiej słucha. No dobra, przyznam się, że generalnie powinienem to lepiej rozbić. Ale chyba już nie ma żadnych, że tak powiem, grud. Grudek. Więc damy teraz temu Co najmniej sześćdziesiąt minut. Świeci słońce, więc temperatura nie powinna spadać. Jest, jest siedemdziesiąt i pół stopnia. To tak średnio. Ale okej. Wsypaliśmy zacier, będziemy go przetrzymywać na sześćdziesiąt osiem minimalnie, od sześćdziesięciu ośmiu do siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Trzeba się poopalać. Mamy godzinę. To jest dobry czas, żeby warzyć porter bałtycki. Będzie on gotowy do spożycia we wrześniu. Co najmniej. Także jeżeli, jeżeli macie warunki ku temu, czyli dobrą lodówkę, która utrzyma te dwanaście stopni, to mówiąc szczerze polecam. Jest to piwo, które nie wypije się od razu. To jest jednak dwadzieścia jeden plato, więc żartów nie ma. Osiągnięte naturalnie. Najchętniej zamknąłbym go w butelkach zero trzy i tak zrobię. Hmm. Muszę jeszcze wykończyć Elisa, który ma już tam chyba ze trzy lata co najmniej, jeżeli nie cztery. I też jest pozamykany w zero trójkach. No. Co tu jeszcze powiedzieć? Jak widzicie, robienie piwa yy, metodą tajemniczego słowa zacieranie nie jest jakimś problemem. Problemem jest tutaj czas. Yy, czas i oczywiście możliwości, bo trzeba trochę zainwestować. Niekoniecznie w taki taboret gazowy. Można to zrobić na kuchence w domu, a w, ale w kuchni, ale wtedy narażamy się na złość żony, a to jest coś strasznego. To jest coś strasznego. To lepiej kupić taboret. Eee...
No nie ma co mówić, piwo jest z pewnością bogatsze, robione tą metodą w smaku. W aromacie to tam niekoniecznie. Odnośnie brukitów. Ale nie spotkałem brukita e, porter bałtycki. Żeby było śmiesznie. Jest brukit e, lagerowy. Nie wiem, jak się nazywa. Nie chcę skłamać, jak Bavarian Lager, coś takiego lager. I on zawiera drożdże górnej fermentacji, także skoro tak, no to może faktycznie ktoś widział brukit porter bałtycki. dziesięć litrów piwa, dwanaście litrów piwa można z niego zrobić, mogło, mogło być to dobre. W tym czasie można zrobić obiad, bądź cokolwiek, posprzątać mieszkanie, albo się po prostu opalać. Temperatura delikatnie spada, siedemdziesiąt przecinek dwa można powiedzieć. Jakby to słońce świeciło tutaj. Ewentualnie podgrzejemy. Ja idę nastawić timer, no bo chciałbym to trzymać tak faktycznie godzinkę.